Na boisku numer 1 zapraszamy obie drużyny do narożnika.
Spotkanie tutaj na boisku numer 2. Przed nami mecz w ramach grupy D, czyli starcie Ostrovia 1909 Ostrów Wielkopolski kontra Olimpia Lejdis Lewin Brzeski. To spotkanie rozpocznie się lada moment, tak naprawdę za kilkanaście sekund, więc grajmy, grajmy. No i walczmy o jak najpiękniejsze bramki, a konkretnie niech walczą tutaj oczywiście nasze dziewczyny i możemy grać na biało zawodniczki Olimpii Lejdis Lewin Brzeski, natomiast na czerwono Ostrovia 1909 Ostrów Wielkopolski. Już mamy początek tego spotkania, szanowni państwo, już możemy zaczynać, już możemy ruszać do przodu, do boju. Przypomnę raz jeszcze spotkanie w ramach grupy D. I od razu tutaj atakuje zespół Olimpia Lejdis Lewin Brzeski, ale na razie bez happy endu. Mamy krótką przerwę, więc może uda mi się za momencik przeczytać składy. Postaram się jak najszybciej to zrobić. Ostrovia Ostrów Wielkopolski z trójką zagra Aleksandra Krawiec, czwórka Karolina Stasiak, z piątką Patrycja Czerniejewska, z szóstką Maja Walczyk, ale popatrzmy, bo tutaj już było uderzenie. Jeszcze raz za moment może być poprawka. Patrycja Czerniejewska. I co tutaj się wydarzy?
Na boisku numer 1 za chwilę rozpocznie mecz Kanią Łączno AZS
Jeszcze czekamy. Jest cały czas walka, drodzy Państwo, o piłkę i teraz od razu idziemy w drugą stronę.
Olsztyn.
Dobry pomysł, troszeczkę gorzej z wykonaniem, ale walczymy dalej. Możemy lecieć <laughs> również dalej ze składami. Numer 9 Sandra Świerblewska, z 12 Monika Gilakowska, z 13 Julia Michalak, 14 to Patrycja Golińska i z numerem 17 Anna Grajaszek. To skład zespołu z Ostrowa Wielkopolskiego.
Mecze na boiskach 1 i 2 są transmitowane na kanale Piłka na Orliku na YouTubie, także udostępniamy krajowym transmisjami do oglądania.
Popatrzmy właśnie na tę akcję. Na razie jednak bez happy endu, z niepowodzeniem. Za momencik przedstawię skład jeszcze drużyny Olimpii Ladies Lewin Brzeski, ale to za moment, bo tutaj było gorąco, bo tutaj było ciepło, bo tutaj dobrze tym razem spisała się, drodzy Państwo, Patrycja Czerniejewska. Za moment będzie rzut rożny, no to popatrzmy na tę akcję, bo tutaj może być za momencik naprawdę bardzo niebezpiecznie, bardzo groźnie. Jest dośrodkowanie, co tutaj się wydarzy? Nic konkretnego, idziemy szybciutko w drugą stronę, drodzy Państwo, ależ prędkość, ależ szybkość, jest podanie, ale jednak nieudane, doskonale zrobiła to Julia Baron, ale już pędzimy w drugą stronę, piłka poza boiskiem, więc szybko skład Olimpii Ladies Lewin Brzeski z trójką Paulina Herzog, dalej piątka Eliza Kwiatkowska z numerem 7, Jagoda Fiedeń z numerem 8, Magdalena Studnicka z dziewiątką, szanowni Państwo, Barbara Nazarko z dziesiątką. Z dziesiątką, szanowni Państwo, Aleksandra Gatak, z jedenastką Julia Witek, dalej z numerem 17 Weronika Trębecka, z dziewiętnastką, tak jak mówiłem, Julia Baron, 20 to Martyna Jaskuła, z numerem 21 Adrianna Achcińska i z 22 Ewa Gatak, to skład zespołu Olimpia Ladies Lewin Brzeski, a my już możemy grać dalej. No i popatrzmy, bo tutaj było przez chwilę nerwowo. U nas również małe zmiany techniczne, więc możemy kontynuować grę. Na razie 0-0, ale teraz dobre uderzenie, jednak niecelne, jak się okazało, koniec końców, ale tutaj Aleksandra Krawiec zrobiła to naprawdę bardzo dobrze. To był dobry strzał, no ale tak jak już mówiłem, niestety niecelny ostatecznie, więc za momencik wznowimy grę, a uczynią to zawodniczki Olimpii Ladies Lewin Brzeski. Już mamy walkę o piłkę. Jest ostro, jest tam zabawa, ale dobrze Achcińska. No i patrzmy teraz na akcję drużyny z województwa wielkopolskiego, jednak ostatecznie piłka opuściła plac gry, więc zaraz wznowienie gry z linii bocznej boiska. Przy piłce będzie naturalnie Olimpia Ladies Lewin Brzeski i zobaczymy, co tym razem wykombinują tutaj zawodniczki grające w białych koszulkach. No i jednak nic konkretnego, jest strata. Już idziemy w drugą stronę, było zamieszanie, ale niebezpieczeństwo zostało zażegnane i to jest dobra szansa na kontratak, ależ tutaj jest walka w środkowej strefie boiska, ale gramy dalej. Dobrze teraz Gatak. Podanie do Baron, ale piłka właśnie uderzyła tutaj w nasz namiot. Na całe szczęście nic się nie stało z naszym studiem, tak można to nazwać chyba, więc możemy grać dalej. Gramy dalej. Zawodniczki w białych strojach wznowią grę, więc Olimpia Ladies Lewin Brzeski będzie przy piłce.
Jest uderzenie i to bardzo dobry strzał, ale bramkarka z Ostrowa Wielkopolskiego na posterunku. I właśnie zawodniczki z Ostrowa ruszają do boju, walkę o piłkę. Za moment znów rzut z autu. Cały czas przypominam, bez bramek, wynik bezbramkowy 0-0, ale to może zmienić się teraz. No takie sprytne wykończenie, tak bym powiedział, ale niecelne. Jednak no bez happy endu, z niepowodzeniem zakończona ta akcja, ale dobrze chciała to wykombinować po raz kolejny Patrycja Czerniejewska, bardzo aktywna jak na razie zawodniczka. No ale bez efektu. Już zawodniczki Olimpii atakują. Za moment jeszcze rzut z autu. A więc poczekajmy, jest właśnie wznowienie gry, dobre podanie na lewą stronę boiska, jest uderzenie. No dobrze, dobrze to wyglądało. Uderzała Julia Baron. Już piłka przetransportowana na środek boiska, zaraz znów może być walka o tę piłkę. I co tam się dzieje? Będzie wznowienie gry od bramki. Tak jest, więc bramkarka Olimpii za momencik wznowi grę i zobaczymy, co właśnie zrobi Olimpia Lejdis Lewin Brzeski, co wykombinuje ta drużyna. Dobrze to wygląda, jest uderzenie i co? I jest, jest, tak, mamy bramkę, szanowni państwo, Aleksandra Krawiec dobrze uderzyła z woleja, bardzo dobrze to zrobiła. Jest, drodzy państwo, 1-0 dla Ostrowi 1909 Ostrów Wielkopolski, więc Aleksandra Krawiec wpisuje się na listę strzelczyń i znów będzie szansa, to może być 2-0. Czy będzie druga bramka? Musi być chyba, nie, jednak nie, ale gramy dalej. Dobitka jest, jest, drodzy państwo, 2-0. Ponownie Aleksandra Krawiec, ależ ma dzień, ależ to jest mecz, świetny mecz w wykonaniu Aleksandry Krawiec, ponownie zdobywa bramkę i mamy 2-0, 2-0, drodzy państwo, dla Ostrowi 1909 Ostrów Wielkopolski. Czy podniesie się zespół Olimpii? Teraz dobre podanie, ale tutaj Magdalena Studnicka nie doszła koniec końców do futbolówki. Więc gramy dalej, ponownie Ostrovia, tym razem nieudane zagranie, nieudane to podanie. Tutaj Julia Baron próbowała zagrać klepką, ale to również się nie udało.
Za moment wznowienie gry. 2-0 prowadzi Ostrovia 1909 Ostrów Wielkopolski. Dwa razy na listę strzelczyń wpisała się Aleksandra Krawiec. A my już możemy grać dalej. Jest to dobre podanie, ale tam bramkarka z Ostrowa Wielkopolskiego zachowała czujność, zachowała się dobrze. Już właśnie wznowiła grę, więc możemy grać dalej. Jest doskonałe podanie, troszkę chyba za mocne. Tak, troszkę za mocne, no ale tutaj trzeba pochwalić. Naprawdę trzeba pochwalić Karolinę Stasiak za sam pomysł, za to, że doskonale wypatrzyła swoją koleżankę. Jednak to podanie zbyt mocne, troszeczkę zbyt mocne. I już przy piłce. Już przy piłce oczywiście Olimpia Ladies, Lewin Brzeski, ale to nieaktualne. Walka tutaj, trzeba uważać. Ponownie zawodniczki w białych koszulkach. Dobre podanie do lewej strony boiska, ale tutaj to podanie już przecięte doskonale. Znów walczymy, widzimy piłka w powietrzu. Tutaj naprawdę trzeba uważać, bo błąd w takiej strefie boiska no, oznacza doskonałą szansę dla Ostrovii. Teraz właśnie jest strata. Stasiak. Do środka znów próba klepki w wykonaniu Aleksandry Krawiec. Gramy dalej. Krawiec dobrze tutaj wypatrzyła ponownie Stasiak. I zaraz Ostrovia wznowi grę. No to popatrzmy, co tutaj się wydarzy. Dobre podanie, <laughs> ale nikt tego nie przeciął. Żadna zawodniczka koniec końców nie dotknęła piłki, więc za moment znów wznowienie gry z linii bocznej boiska. No ale było tutaj ciekawie, było tutaj gorąco. A teraz już możemy grać dalej. Ładnie to wygląda. Oj, druga piłka pojawiła się na boisku. Już tam została wybita, więc możemy grać dalej bez problemu. To podanie jednak teraz niedokładne. Koniec, koniec, proszę Państwa, pierwszej połowy tego spotkania. Spotkania pomiędzy Ostrovią 1909 Ostrów Wielkopolski a Olimpią Ladies Lewin Brzeski. Na razie Ostrovia 1909 Ostrów Wielkopolski prowadzi 2-0 po dwóch bramkach Aleksandry Krawiec. Teraz oczywiście przerwa i zaraz do Was wracamy.
Katarzyna Sasin wpisuje się na listę strzelców na boisku numer 1 i Kaja Opoczno doprowadza do wyrównania.
Zakończyliśmy pierwszą odsłonę rywalizacji na boisku numer 1. Po pierwszych 10 minutach mamy remis 1-1.
Możemy grać dalej, drodzy Państwo. Już gramy. Przed nami druga część spotkania pomiędzy Ostrowią 1909 Ostrów Wielkopolski a Olimpią Lejdis Lewin Brzeski. Na razie Ostrovia prowadzi 2-0 po dwóch bramkach Aleksandry Krawiec. Zobaczymy, co teraz, zobaczymy, co wydarzy się za moment. Będzie wznowienie gry. Tak, słyszymy, że jest ok, więc możemy grać dalej, drodzy Państwo. No i Patrycja Czerniejewska, co ona tutaj wyczaruje? Chciała wyczarować przepiękną bramkę, ale to się nie udało, gdyż dobrze na posterunku zachowała się bramkarka ekipy w białych koszulkach. I teraz Olimpia będzie przy piłce, tak jest. Olimpia już wznowiła grę, więc możemy grać dalej. Teraz Herzog ładnie to zrobiła, może podać, ale nadal chciała dryblować. Za moment to ona wznowi ponownie grę. Teraz można uderzyć, bo przypominam, że tutaj oczywiście z autu można bezpośrednio uderzyć na bramkę. To właśnie się teraz dzieje, ale niecelne uderzenie. Za moment grę wznowi Ostrovia. I popatrzmy, bo zaraz to będzie ten moment, kiedy piłka znów będzie w boisku, a za moment może być znowu poza boiskiem. Jednak nie, jednak tutaj bardzo dobrze piłkę utrzymała Sandra Świerblewska. Jest teraz zagranie w pole bramkowe, bez efektu jednak. No i ruszają zawodniczki Olimpii. Jest walka i to nam się oczywiście bardzo podoba. Będzie jednak wznowienie gry w wykonaniu zawodniczek z Ostrowa Wielkopolskiego. Już gramy dalej, jednak zbyt mocne to zagranie i za moment bramkarka Olimpii wznowi grę.
Więc zobaczymy, co się wydarzy teraz na tym boisku. 2-0 jak na razie prowadzi Ostrovia 1909 Ostrów Wielkopolski. No więc tutaj naprawdę no, Olimpia musi wrzucić drugi bieg, musi zaatakować. Ale czy zrobi to skutecznie? No to jest, myślę, takie w tej chwili główne pytanie. Zaraz poznamy odpowiedź właśnie na to pytanie. Ale teraz przy piłce nadal będzie jednak Ostrovia. Ładna klepka, świetnie to wygląda, to może być bramka i co? Jednak nie. Jednak nie ma, bo na posterunku była Ewa Gatak. Świetnie to zrobiła, ale cały czas Ostrovia, jest uderzenie, tylko boczna siatka jednak, tylko boczna siatka. Więc cały czas 2-0, no ale tutaj trzeba pochwalić zawodniczki z Ostrowa Wielkopolskiego za naprawdę świetną klepkę, dobrą akcję, ale jednak, no tak jak już tutaj mówiłem, bramki z tego nie ma, gola nie ma, cały czas 2-0, ale trzeba grać, trzeba walczyć, szarpać dalej, tutaj nie ma nic do stracenia. Ponownie Ostrovia będzie przy piłce i teraz zobaczymy, gra Jaszak, jest dośrodkowanie, ależ było bardzo, bardzo blisko, to mogła być bramka, drodzy Państwo, na 3-0, ale jednak gola nie ma. Ale dobrze zrobiła to Anna Grajaszek. Jednak tam no, nie wykorzystała tej dogodnej sytuacji jedna z zawodniczek z Ostrowi. No to co? No to gramy dalej. Cały czas 2-0. Znów aktywna Anna Grajaszek, tym razem w środkowej strefie boiska, ale teraz strata i szansa, i co? I to może być bramka, i to jest, nie, nie ma gola, jak to nie wpadło, ależ tam teraz jest walka. Jak to nie wpadło, cały czas 2-0, ale to powinno być już 2-1. Niewykorzystana okazja. No ale co zrobić, trzeba grać dalej, no to już przeszłość. Znów szansa, ale no niedobre to podanie. Naprawdę jak to nie wpadło, tego nie wie nikt. No i niewykorzystane okazje lubią się mścić. Zobaczymy, czy ten cytat sprawdzi się teraz, bo jest dogodna szansa, doskonała wręcz można powiedzieć. I kogo? Zaraz zobaczymy. Będzie piłka dla zawodniczek. Ladies. Na to wychodzi, na to wygląda. Tak, tak, tak jest. Już zawodniczki w białych koszulkach wznowiły grę. Mamy walkę o piłkę i co? Ale piłka wyszła ostatecznie, chociaż tutaj Anna Grajaszek no nie zgadza się z decyzją pana sędziego, ale trzeba grać dalej. I tak, Ostrovia prowadzi 2-0, więc to jest bardzo dobry wynik. No ale trzeba oczywiście zachować czujność do samego końca, bo tutaj Olimpia będzie chciała jeszcze zaatakować, będzie chciała wykorzystać jakiś błąd zawodniczek z Ostrowa Wielkopolskiego. Za moment wznowienie gry.
Dobra główka jednak, dobre zachowanie Julii Michalak. I to właśnie jej koleżanki teraz będą przy piłce. Tam czarowała Karolina Stasiak, znów rusza Ostrovia. No to teraz mamy uderzenie, ależ świetny strzał. Dobre uderzenie ze strony Patrycji Czerniejewskiej, ale jeszcze lepsza interwencja Ewy Gatak, która teraz no po prostu obroniła ten strzał w stylu kapitalnym. Też ochroniła swoją drużynę przed utratą trzeciej bramki. Ale my gramy dalej. Tu znów trzeba zachować czujność i uwagę. Teraz dobrze to wygląda. Rusza Julia Baron. Baron, ale przegrała pojedynek 1 na 1 z Anną Grajaszek. Ale za moment znów przy piłce będzie Olimpia Lejdis Lewin Brzeski. I jest uderzenie. Dobrze interweniuje bramkarka. Lecimy w drugą stronę. Ładna klepka, to może się podobać. No to co, będzie hat-trick? Popatrzmy, nie, jednak nie, ale jeszcze będzie okazja na 3-0. Jednak gola nie ma. Najpierw swojej siły próbowała Aleksandra Krawiec, później Karolina Stasiak, ale na posterunku Ewa Gatak. No to gramy dalej, ponownie, proszę Państwa, Krawiec przy piłce. Jednak teraz niecelne podanie właśnie do Krawiec, która musi teraz uważać w defensywie. Baron. Baron chciała to zrobić sprytnie, jednak to się nie udało, ale jeszcze oczywiście uważajmy. Jeszcze tutaj trzeba uważać, bo może być bramka na 2-1. Nie, przesadziłem. Spokojnie teraz Ostrovia pewnie będzie chciała poszanować piłkę. Już futbolówka gdzieś tam posłana na środek boiska. Wybroniły się zawodniczki Olimpii, ale i tak przy piłce będzie za momencik Ostrovia Ostrów Wielkopolski. Cały czas 2-0. Czekamy na kolejne trafienia, na kolejne bramki. Teraz Aleksandra Krawiec, jest uderzenie. Dobrze, bramkarka zespołu Olimpii Lejdis Lewin Brzeski. Znów wznowienie gry, no tutaj już Olimpia musi się naprawdę pospieszyć. Co to będzie? Jest dobre podanie, a to przyjęcie mogło być jednak troszeczkę lepsze. Piłka wybita. Będzie tutaj walka do samego końca. Tutaj troszkę no, trzeba uważać, żeby nie wpaść w nasze studio. A na całe szczęście nic poważnego się nie stało. No i już tutaj Adrianna Achcińska wznowiła grę. Teraz złe przejęcie, ponownie złe przejęcie, tym razem Barbary Nazarko.
I gramy dalej. To już tak naprawdę końcówka tego spotkania. Zobaczymy, czy tutaj coś się jeszcze wydarzy. Cały czas 2-0 dla Ostrovii. Dobry pomysł. Koniec końców. Będzie szansa! No i tutaj dobre uderzenie Karoliny Stasiak. Naprawdę podoba mi się duet Aleksandry Krawiec i Karoliny Stasiak. Dobrze to wygląda. Widać tutaj porozumienie pomiędzy tymi zawodniczkami. Zaraz kolejne dośrodkowania, bo i nie, jest jednak podanie. Nici z tej akcji jak na razie. Michalak. Do tyłu. Ładnie to zrobiła Krawiec, ale czy tam był faul? Nie. Jednak nie, gramy dalej. A tutaj już Gatak musi szybko wznowić grę. Właśnie to uczyniła Baron. Dobrze wypatrzyła swoją koleżankę w środkowej strefie boiska. Ponownie mamy walkę. Ale czy to przyniesie dobry, dobry rezultat? Świetnie zachowała się teraz Julia Michalak, która przecięła podanie w ostatniej chwili. I ponownie Olimpia Ladies Lewin Brzeski. Co zrobią zawodniczki tej drużyny? To jest pytanie. Jeszcze raz okazja na uderzenie. Był strzał, no ale również dobra interwencja bramkarki. Koniec tego spotkania, drodzy Państwo. Ostrovia 1909 Ostrów Wielkopolski wygrywa z Olimpią Ladies Lewin Brzeski 2-0 po dwóch trafieniach Aleksandry Krawiec. No ta pierwsza połowa naprawdę mogła się podobać. No w tej drugiej połowie również były szanse, okazje, no ale wszystkie tak naprawdę były marnowane. No ale trudno, mecz mógł się podobać i tak, tak jak mówię, ta pierwsza połowa była dobra, była udana. Jeszcze raz podsumowanie. Ostrovia 1909 Ostrów Wielkopolski wygrywa z Olimpią Ladies Lewin Brzeski 2-0. Dziękuję bardzo za uwagę. Tradycyjnie bądźcie z nami, zaraz wracamy.